Sześć kroków, jak zwiększyć swoją produktywność, czyli robić mniej, a osiągać więcej, część druga, w której to części dzisiaj podpowiem Ci sześć konkretnych kroków, które możesz postawić, żeby w czasie pracy mieć laserową koncentrację. Pamiętaj, że jeśli to nagranie Ci się spodoba, no to koniecznie daj lajka i zasubskrybuj mój kanał. Dzięki temu będziesz otrzymywać informacje, powiadomienia o tym, że na kanale pojawił się nowy materiał, a dzięki tym nowym materiałom na temat lepszego zarządzania sobą, zespołem i całą firmą będziesz skuteczniejszym przedsiębiorcą, a dzięki temu będziesz więcej zarabiać. W poprzednim odcinku podpowiedziałem Ci pięć kroków do lepszej samoorganizacji, a w tym odcinku podpowiem Ci sześć kroków do koncentracji, do laserowej koncentracji w czasie pracy. Dlaczego ten wątek jest taki ważny? Dlaczego ten temat jest kluczowy dla Ciebie? Otóż jeżeli nawet zorganizujesz sobie swój czas, swoje życie dość dobrze, ale w czasie wykonywania różnego typu zadań, prac, tematów nie będziesz mieć koncentracji, to będziesz skakać z kwiatka na kwiatek, będziesz się rozpraszać i na koniec dnia będzie jedno poczucie winy, że nie zrealizowałeś tego, co sobie zakładałeś. Dlatego dzisiaj sześć kroków, jak złapać laserową koncentrację w trakcie zadań. Krok pierwszy. Twórz plan działania na każdy kolejny dzień wraz z listą rzeczy do zrobienia. Zobacz, jeżeli nie zaplanujesz swojego dnia dokładnie, najlepiej w bloki czasu, a później nie określisz konkretnej listy zadań, które chcesz zrealizować dzisiaj, to prawdopodobnie będziesz tak, że będziesz skakać ze kwiatka na kwiatek. Będziesz zajmować się raz jednym, raz drugim. Przyjdzie jakiś mail, no to zajmiesz się mailem, potem zajmiesz się następną rzeczą. I co? Na koniec dnia to straszne poczucie, no w zasadzie byłem cały czas zajęty, ale nic sensownego nie zrobiłem. Dlatego twórz plan i listę rzeczy do zrobienia na każdy jeden dzień. Krok drugi. Planuj maksymalnie osiemdziesiąt procent dostępnego czasu na pracę. Wiem, są teorie, które mówią, żeby planować sześćdziesiąt procent, maksymalnie sześćdziesiąt procent swojego czasu na pracę, ale myślę, że jak zaczniesz od osiemdziesięciu procent, to będzie całkiem ok. Teraz, dlaczego proponuję, żeby planować sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt procent swojego dostępnego czasu na pracę? Ano dlatego, że zawsze wydarzy się coś niespodziewanego. Mówiąc kolokwialnie, zawsze się coś wypieprzy. I kiedy się coś wypieprza, <laughs> kiedy coś się wydarza, a my mamy zaplanowane sto procent swojego czasu, zadanie po zadaniu, spotkanie po spotkaniu, no to wystarczy, że jedna rzecz się przesunie i cały plan lega w gruzach. Dlatego zachęcam Cię serdecznie, planuj na początek osiemdziesiąt, a potem z czasem, jak wejdziesz w wprawę, sześćdziesiąt procent swojego czasu na zadania, które musisz dzisiaj wykonać. Pozostały czas zostaw na to, co może się wydarzyć, albo inaczej, co na pewno się wydarzy. Krok trzeci. Wyłącz wszystkie rozpraszacze. To znaczy wycisz, a jeżeli potrzeba, wyłącz telefon, zamknij skrzynkę mailową, wyłącz, wycisz wszystkie komunikatory, zamknij wszelkie zakładki w przeglądarce, które mogą Ci przeszkadzać. Po prostu wyeliminuj wszystkie rozpraszacze. No i bardzo ważne, wyłącz pracowników.
Dobra, oczywiście tutaj żartowałem, nie da się wyłączyć pracowników, ale to, co można zrobić, to kiedyś to próbowałem, kiedyś to testowałem, na Twoich drzwiach do biura możesz dać taką zawieszkę jak w hotelu, nie przeszkadzać. Bardzo ważne, trzeba pamiętać, żeby tę zawieszkę ściągnąć, bo ja kiedyś tak ją zawiesiłem rano, przez cały dzień dziwiłem się, dlaczego nikt z pracowników do mnie nie przyszedł. No i pod koniec dnia okazało się, że ta zawieszka wisiała tam cały dzień. No, ja byłem zaskoczeni, zaskoczony, pracownicy czekali tak, żeby tylko wejść i mi coś przekazać, no ale obawiali się tego to zrobić, no bo była ta zawieszka, wiedzieli, że jak jest zawieszka, to robię coś bardzo ważnego, coś, w czym nie można mi przeszkadzać, w czym nie można mnie rozpraszać. Krok czwarty. Przygotuj swoje biuro do pracy. Wiem, to brzmi enigmatycznie, ale daj mi wyjaśnić. Otóż posprzątaj swoje biurko. Ok? Zdejmij z niego wszystkie rozpraszacze. Zdejmij te kupy dokumentów, które mogą ci przeszkadzać i mogą przyciągać twój wzrok i powodować to uczucie, że kurde, ile jeszcze mam do roboty. Przynieś sobie wodę, kawę, herbatę. Jeżeli potrzebujesz jakieś ciastko, długopisy, notatniki, wszystko to, co potrzebujesz, żeby wykonać najbliższe zadania, powinno się znaleźć na twoim biurku. Po co? Po to, żeby nie wstawać od biurka. Po to, żeby nie ruszać się w trakcie wykonywania zadań. No i bardzo ważne, przygotuj też słuchawki, bo nieraz to widziałem, zresztą sam wpadłem w taką pułapkę, że miałem jakiegoś ważnego kola, no i nie miałem słuchawek i w pośpiechu kilka minut przed połączeniem biegałem, szukałem słuchawek. Wszystko powinno być przygotowane na początku dnia i posprzątane na końcu dnia lub w międzyczasie w jakiejś przerwie. Krok piąty. Nie wstawaj od biurka i nie przerywaj pracy, dopóki nie skończysz konkretnego zadania lub nie zamkniesz konkretnego bloku czasu. Mam nadzieję, że już wiesz z poprzedniego nagrania, co to są bloki czasu, więc przejdźmy do rzeczy. Dlaczego nie warto, no, nie wolno przerywać zadania lub bloku czasu, zanim nie skończysz? No otóż dlatego, że kiedy przerwiemy na przykład jakieś zadanie, piszę maila, a w międzyczasie zadzwoni telefon, albo ja wyjdę na chwilę, z-, odejdę od biurka, <laughs> wyjdę z biura, wrócę, to żeby wrócić do tego maila, muszę go przeczytać, muszę znowu koncentrować swoje myśli, muszę się zastanawiać, co chciałem napisać, co napisał wcześniej, y, mój rozmówca. To wszystko wymaga czasu i badania pokazują, że w zależności od koncentracji, ale takie zbieranie się po przerwanym zadaniu może trwać nawet piętnaście dwadzieścia minut. To jest ogrom czasu. Oczywiście niektóre osoby robią to dużo szybciej, ale jeżeli zadań jest dużo, przeskakuję zadania na zadanie, żeby wrócić do jednego, do trzeciego, no to mogę stracić kilkanaście, kilkadziesiąt, a może i więcej minut dziennie. Dlatego nie przerywaj zadania ani bloku czasu, dopóki nie skończysz. Dopiero jak kończysz, robisz sobie przerwę. Tak, robisz sobie przerwę, bo nie chodzi mi o to, żeby siedzieć bite osiem godzin na tyłku <laughs> i realizować zadanie za zadaniem. Nie. Kiedy zakończysz blok czasu lub jakiś konkretny temat, jakieś konkretne zadanie, robisz sobie przerwę. I to jest właśnie kolejny krok. Krok szósty. Rób przerwy. Regularne przerwy. To bardzo ważne. Dlaczego? No po pierwsze dlatego, żeby trochę zresetować mózg, bo jak za długo będę się gapił w monitor ekranu komputera, no to po prostu Moje oczy zaczną się męczyć, mój mózg zacznie się męczyć i ja stracę koncentrację, stracę wydajność. Po prostu moja wydajność będzie niższa, bo mój mózg jest, czy oczy zmęczone. Ale drugi ważny element, trzeba wstawać od biurka. Dlaczego? Bo to bardzo źle wpływa zarówno na mój układ krążenia, ok, bo serce ma utrudnioną pracę, jak cały czas siedzę w jednej pozycji, i na mój układ kostno-stawowy, czyli jak siedzę, to po prostu moje mięśnie, moje stawy się zastają, ok, to wpływa źle na kręgosłup, on się wykrzywia, po jakimś czasie siedzimy zgarbieni, więc żeby tego wszystkiego unikać, nie mówię, że całkowicie, ale żeby to, te skutki minimalizować, to trzeba się ruszać, trzeba wstawać od biurka. I tutaj bardzo przydatna jest metoda pomodoro, która polega na tym, że na każde dwadzieścia pięć minut pracy w skupienia robimy sobie pięć minut przerwy. Ja przyznam osobiście, że te dwadzieścia pięć minut jest dla mnie trochę za krótko, więc ja stosuję taką zasadę, że około godziny pracuję bardzo intensywnie, potem robię sobie pięć do dziesięciu minut przerwy. I w takich cyklach, tak mam też poustawiane bloki czasu, w takich cyklach jestem w stanie przepracować cały dzień. I jeszcze taki bonus dla Ciebie, taki punkt dodatkowy, punkt siódmy, krok siódmy, to warto stosować na co dzień wysiłek fizyczny, jakiś sport. I nie mówię tutaj o tym, że od razu musisz biegać maratony albo podnosić ciężary na zawodach, nie. Ale jakiś sport, nawet takie ćwiczenia, takie zajęcia fitness jak zdrowy kręgosłup, jak stretching, jak pilates, one pomagają wzmocnić ciało. A wiadomo, że w zdrowym ciele zdrowy duch. Ale tak na serio, no to silne ciało, elastyczne mięśnie powodują to, że możemy trochę dłużej czasami popracować, jeżeli jest taka potrzeba, chociaż jestem fanem, żeby pracować też sześć osiem godzin maksymalnie dziennie, nie więcej. Chociaż są takie dni, kiedy wyjeżdżam do klientów i pracuję dużo dłużej, ale łatwiej mi znieść nawet długi dzień pracy, kiedy moje ciało jest silne. Oczywiście, kiedy jest też właściwie odżywione, no ale to jest zupełnie inny temat, nie jestem dietetykiem, więc nie będę tutaj w ogóle wchodził. Więc pamiętaj o tych sześciu plus jeden krokach do laserowej koncentracji i po prostu weź je wdróż, wdróż je w życie. Nie ma tu żadnej filozofii, po prostu trzeba zacząć je stosować. A na dzisiaj to tyle, bardzo Ci dziękuję i pamiętaj, pamiętaj, że jeśli to nagranie Ci się podobało, to koniecznie daj lajka i udostępnij je swoim znajomym. Znajomym pomożesz mieć lepszą wydajność, być bardziej skoncentrowany w pracy, a mnie pomożesz dotrzeć do większej liczby osób. Bardzo Ci dziękuję, do zobaczenia za tydzień. Cześć.